Very difficult match, <laughs> like always, like every week in this in this uh, league. Um, I think we had to, you know, to deal with this low defense from Gwiazda, that it was very well uh, prepared. No, it was difficult to advance against this defense, but I think we started very well the, the, the game. We had uh, some occasions. We were following our plan. We scored the first goal in a set piece, very well executed. And later uh, they had uh, the, some situations. They had this contra that uh, scored the, the remis, no. But despite of that, I think we controlled the match, you know. The, Gwiazda had their opportunities because they have very good uh, team, and also they, they were, uh, as I said, doing a very good defense. But I think we, we were keeping, you know, our chances, and we were calm, no, waiting for our opportunities. So in the second half, we had clear that we had to do there, no, to wait for our opportunities, to be strong in defense, no. So that's why we scored the goals, no, with this patience, this uh, plan, no, that we, we thought. And I think we kept the concentration the forty minutes. Uh, of course, Gwiazda had uh, another goal, but I think despite of that, we managed very well, very well the last minutes of the match. We were controlling and we were, you know, fighting until the end. And um, uh, congratulations for my team for a very professional job.
Wynik trzy dwa wskazuje na to, że to był bardzo ciężki mecz. Mieliśmy, mieliśmy dużo sytuacji, ale no, nie wykorzystaliśmy ich. Mieliśmy kilka sytuacji, żeby powiększyć swój dorobek bramkowy w tym meczu, ale nie udało się. Goście strzelili bramki po naszych dwu-, dwóch głupich błędach. Jedną z kontry, druga gdzieś jakaś odbitka i pierwszy dopadł zawodnik Rudy do tej piłki. Ale ważne to, że kontrolowaliśmy cały mecz. Mieliśmy więcej sytuacji, co przełożyło się na to, że strzeliliśmy tą, o tą jedną bramkę więcej niż Ruda. Jestem bardzo zadowolony ze swojej postawy, ponieważ wreszcie strzeliłem pierwszą bramkę. Potrzebowałem na to bardzo dużo kolejek, nawet nie wiem ile, ale cieszę się, że wreszcie wpadła ta pierwsza. Mam nadzieję, że pójdzie teraz więcej tych bramek wpadnie.
Chcieliśmy pokazać, kto jest debeściak dzisiaj. Co prawda nie, nie wyszło, zresztą tak jak chyba słynnemu Wąskiemu. Wracając jednak do, do, do clou, to no, zabrakło dzisiaj skuteczności i jakby determinacji w obronie, bo bramki tracimy po naprawdę głupich błędach, gdzie mogliśmy ich się spokojnie wystrzec, no ale jednak winę muszę podzielić na, na, na dwa, bo, bo i raz, że, że ja gdzieś tam Było to zupełnie nowe ustawienie dla nas, jeśli chodzi o, o, o rozstawienie zawodników w czwórkach. I tak samo jeśli chodzi o kontuzje i choroby, bo ten tydzień był dla nas naprawdę makabryczny, jeśli chodzi o to. Dawno się nam nie zdarzył aż taki, aż taki weekend, żeby, aż taki tydzień, żebyśmy byli aż tak wszyscy wyłączeni w klubie i cieszę się, że w ogóle dzisiaj tak naprawdę zagraliśmy na bardzo dobrym poziomie, dorównując drużynie wyżej rozstawionej. Było to spowodowane przede wszystkim naszą, naszym niższym ustawieniem. Nie ma co ukrywać, że my no, nie rzucaliśmy się do wysokiego pressingu, dopiero gdzieś tam w końcówce chcieliśmy zaryzykować. No a takie mecze zawsze się troszkę, troszkę ciężej ogląda. Nie są one aż tak przyjemne dla, dla oka, dla kibiców. No jednak mam nadzieję, że, że kibice tutaj na koniec roku na Mikołajki nie mieli aż takiej katorgi do oglądania i że te bramki sprawiły, że, że gdzieś tam mogli się pocieszyć razem z kibicami. Pocieszy, pocieszyć się z tego, że my się nie cieszymy, może tak powiem. No faktycznie ten mecz nie należał do najładniejszych dla oka, ale przede wszystkim liczyła się gra dzisiaj nasza. Tak jak mówiłem wcześniej, w zupełnie nowym ustawieniu dla nas i my będziemy stale starać się ogrywać, żeby, żeby to jak najlepiej wyglądało. No i zobaczymy tak naprawdę, co, co przyniesie czas, bo, bo przed nami długa przerwa, my już meczu nie rozgrywamy w porównaniu do, do innych drużyn, a przed nami już tak naprawdę bardzo kluczowe mecze, te trzy kolejne, gdzie, gdzie przed nami i drużyna z Torunia, i Chojnic w środę wyjazd i, i jeszcze Wilanów też tam gdzieś jest po drodze, więc bardziej, nie powiem, że bardziej się skupiliśmy na tym meczu, bo dla nas każdy mecz jest ważny, ale myślę, że powinniśmy wyciągnąć z, z tego meczu jak najwięcej, przeanalizować go w bardzo spokojnym, spędzić mile święta i przygotować się na, na nowy rok.
No dzisiaj spotkanie bardzo trudne było. Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na trudny teren, e, będziemy, wiedzieliśmy, że musimy dużo biegać, będziemy musieli e, blisko siebie być. Jednak e, no przegraliśmy trzy dwa. E, myślę, że mogliśmy wyciągnąć więcej z tego meczu, ale skończyło się jak skończyło. No jakby skończymy sezon i kończymy rundę i, i trzeba myśleć dalej. Przegraliśmy trzy dwa, ale jednak mieliśmy swoje okazje, mieliśmy sytuację, żeby wyrównać, czy bądź nawet strzelić. No myślę, że takie drobne błędy, które popełniliśmy, zdecydowały o tym, że dzisiaj to Dreman wygrywa, nie my. Myślę, że z zaangażowania zespołu jednak dużo biegamy, dużo gdzieś tam musimy pracować w defensywie i, i starać się grać powiedzmy na kontry. Więc myślę, że z tego możemy być zadowoleni, że dzisiaj dużo pokazaliśmy takiego charakteru ludzkiego, więc myślę, że to.